Dzień dobry, witam i zapraszam Państwa na kolejny odcinek magazynu Tydzień w Powiecie. Dzisiaj zaczynamy od gminy Włocławek, gdzie doszło do tragicznego zdarzenia.
Sezon wakacyjny jeszcze na dobre się nie rozpoczął, a w regionie w wyniku utonięcia zginęły już 3 osoby. Przed kilkoma tygodniami włocławianami wstrząsnęła informacja o śmierci 13-latka. W sobotę dwóch wędkarzy poniosło śmierć na jeziorze w Telążnej Leśnej.
W wodzie pływały ciała dwóch mężczyzn. Jeden z mężczyzn, jedno ciało było zaplątane w sieć rybacką, drugie ciało pływało obok. Wszystko na to wskazuje, że był to nieszczęśliwy wypadek. Lekarz wykluczył działanie osób trzecich. Tak jak mówię, jakie były dokładne okoliczności tej tragedii, wyjaśni policyjne dochodzenie.
Znacznie więcej szczęścia miał włocławianin, który w niedzielną noc, będąc pod wpływem alkoholu, wpadł do Wisły. Mimo połamanych żeber dopłynął do bulwarów, gdzie odnaleźli go mundurowi. Niestety nawet najszybsze akcje ratownicze nie uchronią ludzi przed bezmyślnością. Warto o tym pamiętać, wybierając się nad wodę.
Zdrowy rozsądek musi być tutaj dobrym towarzyszem każdej osoby wypoczywającej nad wodą, czy wypoczywającej, czy łowiącej ryby. Pamiętajmy o tym, że woda to żywioł i nie można przeceniać również swoich sił.
Istotne zmiany zaszły ostatnio w kwestiach związanych z opieką społeczną.
Każdego roku po różnego rodzaju wsparcie zgłasza się do Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Lubaniu kilkaset rodzin. W ostatnim czasie zaszło tu wiele zmian związanych z wejściem w życie nowych przepisów. Dotyczą one m.in. naliczania dochodu na podstawie posiadanego areału, co jest istotne dla rolników.
Zmiana wprowadziła również udogodnienie dla osób odbywających karę pozbawienia wolności. Wiadomo jest, że nie przysługują świadczenia z pomocy społecznej osobom odbywającym karę pozbawienia wolności, jednak nie dotyczy to osób, które odbywają tą karę w systemie dozoru elektronicznego.
Obok znanych i funkcjonujących już domów pomocy społecznej powstaną nowe, przeznaczone dla osób uzależnionych od alkoholu.
W samorządowym zespole placówek oświatowych w Chodczu trwa akcja nakrętkowa.
Już od 3 lat nauczyciele, uczniowie z powodzeniem wprowadzają w życie ideę zbierania plastikowych nakrętek.
W tej chwili to już odbywa się bardzo spontanicznie. Polega ona na zbieraniu nakrętek przez wszystkie dzieci. Dołączają się również rodzice, znajomi, nauczyciele. Zbieramy wszyscy, od przedszkola po gimnazjum.
W ostatnim czasie zebrane nakrętki przekazane zostały Stowarzyszeniu Tęczowy Parasol.
Zbieramy po to, żeby pomóc innym, bo każdego z nas w różnym wieku może dotknąć choroba, a każdy z nas bez względu na wiek potrzebuje wsparcia. I ta idea właśnie nam przyświeca, łączy wszystkie dzieci.
Akcja okazała się na tyle popularna, że wykroczyła poza mury szkoły.
Rekultywacja składowiska odpadów w miejscowości Kolonia Kurowo to jedna z najważniejszych tegorocznych inwestycji na terenie gminy Baruchowo.
Rekultywacja ma zostać przeprowadzona wspólnie z budową punktów do selektywnej zbiórki odpadów. W ten sposób gmina Baruchowo przygotowuje się do śmieciowej rewolucji. W ramach rekultywacji składowiska zaplanowano m.in. ukształtowanie powierzchni korony, rozebranie istniejących boksów, zdemontowanie istniejących urządzeń pompowych i wykonanie niwelacji terenu.
Wykonawca już do pracy przystąpił. Dosyć dobrze te prace są realizowane. Myślę, że pod koniec czerwca, na początku lipca, zgodnie z umową, te prace zostaną zakończone, czyli kolejna inwestycja w tym roku myślę, że będzie zakończona, która się wiąże z zamknięciem jakby już starej ustawy śmieciowej, z zamknięciem składowiska, z zamknięciem śmieci na terenie gminy, a przystępujemy od 1 lipca do nowej ustawy, zgodnie z nową ustawą, czyli segregacji odbioru śmieci i wywożenia wszystkich odpadów na składowisko do Machnacza.
Przetarg na wywóz odpadów jest już przygotowany, rozstrzygnięcie wkrótce. Władze gminy mają nadzieję, że koszty, jakie przyjdzie ponosić mieszkańcom, nie będą dużo wyższe od dotychczasowych.
Jakość wody, która płynie w kranach mieszkańców gminy Kowal, już niedługo znacznie się poprawi.
Na ten rok zaplanowano realizację bardzo ważnej dla mieszkańców gminy inwestycji, jaką jest modernizacja ujęcia wody w Dębnikach.
Już jesteśmy po odwiercie. Wiemy, że na 75 metrze mamy zupełnie dobrą wodę, tylko ona potrzebuje lekkich uzdatnień. Zmienimy w środku doposażenie tej hydroforni, która jest, i mamy nadzieję, że od nowego roku mieszkańcy nasi będą pić taką wodę, jaką powinni cały czas, że tak powiem, pić. W tej chwili ona jest też zdrowa, dopuszczona przez sanepid, ale w pewnych parametrach przekracza nam troszkę normy.
Do hydroforni zostaną zakupione agregaty prądotwórcze. Dzięki temu, nawet gdy z powodu jakiejś awarii zabraknie prądu, woda nieprzerwanie będzie płynąć w kranach mieszkańców tej części gminy.
W Śmiłowicach przybyło miejsc parkingowych. W Nowej Zatoce może jednocześnie parkować 30 aut.
Gmina na budowę zatoki parkingowej pozyskała dotację w ramach programu rozwoju obszarów wiejskich. Cała inwestycja kosztowała ponad 40 tysięcy złotych, z tego dofinansowanie wyniosło 23 tysiące. Powierzchnia zatoki to 315 metrów kwadratowych.
Zatoka nowo utworzona będzie służyła wszystkim, zarówno mieszkańcom, jak i osobom przyjezdnym. Jej lokalizacja jest przy parku, który będzie również W dalszej kolejności rozbudowywane.
Budową zatoczki zajął się Zakład Gospodarki Komunalnej i Mechanizacji Rolnictwa w Baruchowie.
W miejscowości Dąbie Kujawskie na terenie gminy Lubraniec trwa budowa chodnika.
Na tę pozornie drobną inwestycję zwracano już uwagę kilkakrotnie, między innymi podczas posiedzeń zarządu powiatu. W Dąbiu Kujawskim przy kościele po jednej stronie drogi powiatowej jest wybudowany nowy chodnik, a po drugiej stronie znajduje się chodnik w bardzo złym stanie, zagrażający bezpieczeństwu mieszkańców.
To zadanie jest wycenione na kwotę 50 tysięcy złotych. Wykonywane też jest w ramach robót publicznych. Powiat przekazuje materiał, my natomiast jako gmina dajemy robociznę.
Sprawa jest istotna również z tego powodu, że Dąbie Kujawskie graniczy z powiatem radziejowskim, dlatego jest w pewnym sensie wizytówką powiatu włocławskiego.
W tym odcinku to już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień.